Witam kochani serdecznie, tutaj Tao Gotowania i wegekuchnia kropka com. Zapraszam. I tutaj witam Was w tekście Jesień i emocje, o emocjach. Troszeczkę będzie i o jesieni, bo teraz mamy właśnie złotą polską jesień. Taki czas, w sumie pogoda jest dość sprzyjająca, wygląda to całkiem ok za oknem. I tak samo myślę, że w sumie jesień może być fajną przygodą w kuchni. Postaram się wrzucać od czasu do czasu jakiś tekst, którego akcja dzieje się właśnie w kuchni i dzieje się jesienią, tak? I tutaj warto przypomnieć, że jesień to jest przemiana metalu, to jest smak ostry, to jest, to są nasze płuca i jelito grube. Ale chciałem tutaj właśnie o tych emocjach troszeczkę pogadać sobie, bo ja myślę, że w ogóle to jest jedna chyba z większych, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, przypadłości, z jakimi się borykamy. To jest dla nas trudna sprawa, trudna rzecz i myślę, że ten ludzki żywot jest właśnie zdominowany przez ten emocjonalny roller coaster, że tak powiem, tak? To przez całe życie nam towarzyszy, przez całe życie się tego uczymy i przez całe życie wydajemy się w takim samym stopniu niedorozwinięci emocjonalnie. Myślę, że tutaj po prostu nie ma tak zwanych mądrych, można przeczytać tysiąc książek, milion książek na ten temat, a człowiek i tak sobie z tym po prostu nie radzi. I myślę, że każdy jakiś taki rozwinięty system duchowy, czy właśnie taka nauka związana ze zdrowiem, w ten czy w inny sposób nawiązuje do źródła w ogóle chorób, a tym, tymi źródłami są właśnie przeszkadzające emocje tak zwane, tak? Jest, jest jakby stan, fundamentalny stan naszej świadomości, naszego umysłu, czy jak to tam nazwać, tak? Bo tych nazw jest bez liku. I wydaje mi się, że jak człowiek zaczyna być świadomy tego, że jakby korzeniem naszego cierpienia, tego, czego doświadczamy po prostu, dyskomfortu, jest właśnie nasz umysł, tak? Nasza świadomość, niektórzy nazywają to duszą, duchem. To są tylko słowa, ale tak naprawdę chodzi o to, na co one wskazują, tak? A wskazują na to, że podłożem naszego cierpienia jest właśnie stan naszej świadomości.
I wydaje mi się, że tak samo jak w medycynie chińskiej, tak samo teraz już jesteśmy coraz bardziej świadomi, że właśnie nasz stan emocjonalny w głównej mierze po prostu wpływa na nasze ciało, tak? I to jak, w jaki sposób, jaką higienę utrzymujemy względem naszego umysłu i ciała, to się przekłada po prostu na stan naszego zdrowia, tak? Bo wiadomo, że żyjemy w rzeczywistości, która jest ze wszechmiar zaburzona niestety, ale z kolei to odzwierciedla nasze własne zaburzenie, tak? Bo to jest jakby nie było kolektywny sen nas wszystkich i jakby nasz stan manifestuje się po prostu w świecie, w naszym kolektywnym doświadczeniu, tak? Więc wydaje mi się, że tutaj najbardziej rozsądnym jest zadbanie o swój indywidualny, że tak powiem, swój stan zarówno energii, ciała, jak i świadomości. No i szczególnie teraz w tak dynamicznej, że tak powiem, mutującej rzeczywistości naszego doświadczenia współczesnego, tak, w tej dobie po prostu cyfry, yy, zmian, tego wszystkiego, co przyszło wraz z lockdownem, z tą chorobą. Ja myślę, że po prostu możemy się stać coraz bardziej, czy stawać coraz bardziej świadomymi tego po prostu w jakim, dobrze by było, żeby tak się stało właśnie, żebyśmy byli świadomi tego, w jaki sposób, w jakim jesteś, jaka jest nasza kondycja w ogóle emocjonalna, jaki jest nasz codzienny stan umysłu. I pytanie oczywiście brzmi, czy potrafimy to rozpoznać, czy potrafimy być na tyle przytomni, obecni, żeby zauważyć to, jak my w ogóle funkcjonujemy, w jakim jesteśmy stanie. Bo często jest tak, że po prostu jesteśmy totalnie przyzwyczajeni tylko do reakcji, do reag- ciągłego reagowania na bodźce i nie mamy takiego nawyku po prostu obserwowania swojej świadomości, obserwowania swojego ciała, bycia obecnym w tym ciele, w tej świadomości, w tym, co się wydarza. No to jest takim chyba warunkiem, żeby powrócić do jakiegoś balansu, do jakiejś równowagi, do jakiejś harmonii, a tym samym do zdrowia, tak? No bo tutaj w medycynie chińskiej jest, jest po prostu choroba jest traktowana jako zaburzenie energii przede wszystkim, tak? Czyli brak harmonii. I wydaje mi się, że jak umysł jest właśnie bardziej zharmonizowany, bardziej spokojny, to nawet jak dzieją się rzeczy trudne, czasami nawet brutalne czy wstrząsające, to i tak jesteśmy w stanie zachować spokój i w jakiś rozsądny sposób reagować na rzeczywistość, na takie wyzwania właśnie.
Nie tracimy głowy, tak? Zachowujemy tak zwaną zimną krew. I, i wydaje mi się, że tutaj od nas to zależy w głównej mierze. To jest nasza praca do wykonania, żeby po prostu pracować nad tym umysłem, przywracać harmonię, bez względu na to, co się dzieje na, wokoło nas, tak? Bo jeżeli na przykład nie robimy tego, to się okazuje, że jakby stajemy się częścią jakiegoś takiego kolektywnego szaleństwa, którego jest już dużo, ponieważ ludzie tak naprawdę po prostu tracą kontakt ze samymi sobą, tak? Czyli po prostu w ogóle tak jakby ich nie było w nich. I nasz problem chyba polega na tym, że my te stany emocjonalne traktujemy, jakby były realne i jakby były już na zawsze, tak? Czyli po prostu przychodzi jakiś stan emocjonalny i my się tak w to angażujemy, że po prostu nic poza tym nie istnieje. I stajemy się totalnie zdominowani przez ten, przez ten, przez te emocje i, i pod, pod ich wpływem po prostu zaczynamy reagować na rzeczywistość, tak? Oczywiście bardzo się łatwo teoretyzuje na ten temat, ale jak przychodzi co do czego, jak przychodzą te emocje, to, to w zasadzie nie ma mądrych, no. I moim zdaniem tutaj koniecznym jest, konieczną jest jakby po prostu jakaś praktyka budowania dystansu w formie jakiejś medytacji czy zajęć mindfulnessu. Tych narzędzi wszystkich mamy po prostu opór wokół siebie i myślę, że po prostu dla naszego własnego dobra i dla dobra ludzi, którzy są wokół nas, po prostu dobrze korzystać z tego, dobrze pracować nad własną świadomością, nad przeprogramowaniem, że tak powiem, tych wszystkich już nieaktualnych programów, tego wszystkiego, co nas zaburza, i wydaje mi się, że kuchnia też może być doskonałą drogą ku temu, tak, żeby po prostu przede wszystkim wrócić do własnej kuchni, wrócić do dbania o samego siebie, o, o samego siebie swoimi własną, własnymi rękoma, że tak powiem, tak, czyli po prostu przygotowywanie posiłku w sposób uważny, jakby z taką troską troszkę o nas, o samych siebie, ale też na przykład, bo to jest takie praktykowanie właśnie po prostu bycia życzliwym, ponieważ możemy też obdarować innych, tak, tym, co przygotujemy. I to jest w ogóle kuchnia to jest bardzo wdzięczne miejsce, bardzo z-, związane z serdecznością, że tak powiem, tak, czyli z takim po prostu, z taką pierwotną ludzką naturą, tak, która chce się dzielić, która chce robić coś dla innych, no i dlatego po prostu kuchnia mnie urzekła i lubię w niej spędzać czas, lubię przygotowywać posiłki, bo kuchnia jest naszym życiem, no. Dzięki niej żyjemy po prostu, jakby dzięki niej możemy sobie uświadomić, że wszystko jest współzależne i bez tej współpracy po prostu jakby nasze życie nie jest możliwe, tak? I dlatego na przykład to też mnie zwróciło ku kuchni, ponieważ zacząłem dostrzegać, że tracimy właśnie kontakt z tą współzależnością zjawisk, ludzi, całych procesów, w których jesteśmy i które nas kształtują, które my kształtujemy.
Ponieważ zamykamy się w bańkach, tak? I dlatego uważam, że na przykład właśnie cyfrowa rzeczywistość jest o tyle niebezpieczna, że po prostu jakby oddziela nas, tworzy taką bańkę po prostu, w której jesteśmy zamknięci i wydaje nam się, że jesteśmy samowystarczalni. No nie jest tak. Ja myślę, że po prostu to, co się dzieje, jeżeli chodzi o naturę, o zmianę klimatu, o to wszystko, co jest jakby już zaburzone przez w pewnym sensie nasze własne zaburzenie, tak, bo świat odzwierciedla nasz, naszą kondycję, nasz stan jako kolektywu ludzkiego. I w związku z tym po prostu możemy się przejrzeć jak w lustrze, no, w tej rzeczywistości. Ja tak na to patrzę, tak, że jest to rodzaj po prostu odzwierciedlenia. No i jeżeli na przykład sami będziemy się rozwijać ku harmonii, ku balansowi, to będziemy transmitować to na zewnątrz, tak? Czyli wtedy więcej będzie harmonii i balansu wokół nas. I tak mi się wydaje, no i, o, i właśnie o tyle to jest, nie wiem, ważne, istotne i możliwe, bo, bo to jest w zasięgu naszej własnej pracy, tak? Nie musi, nie potrzebujemy do tego nie wiadomo czego, po prostu wystarczy chęć. I też wystarczy właśnie obserwacja tego, że, że to jest konieczne, jakby nie było, tak? Że po prostu, bo pytanie jest, gdzie będziemy, na którą pulę będziemy się dokładać, tak? Czy na pulę szaleństwa, właśnie emocji, szukania winnych, tak? Bo to jest ten syndrom teraz. Ponieważ wydaje mi się, że, że ludzie cały czas nie potrafią być samodzielni w tym takim najlepszym tego słowa znaczeniu, tak? Czyli po prostu brać odpowiedzialność za swój własny los, za swoje własne życie, za to, w jaki sposób funkcjonują, a zamiast tego jest jakby cały czas obwinianie, tak? No bo tak czy inaczej, no kim są po- politycy, tak? No przecież my wybieramy tych ludzi, jeżeli żyjemy w tak zwanej demokracji, no. Więc to jest syndrom po prostu jakby dziecka, które nie chce wziąć odpowiedzialności po prostu za to, co robi. No i wydaje mi się, że teraz to wszystko łącznie z tym kowidem, który się wydarzył, jest po to, żebyśmy w końcu uświadomili sobie ten fakt, że od nas zależy, co będzie dalej, jak, jak, jak to się wszystko rozegra. I dla mnie osobiście to ten cały, te całe dwa lata, powiedzmy od tego dwa tysiące dwudziestego aż do teraz, to jest po prostu wyjątkowy czas, ponieważ mam dużo przestrzeni właśnie na refleksję, dużo przestrzeni na tworzenie rzeczy i to wydaje mi się takim kluczową rzeczą, żeby przekierowywać tą energię z zewnętrznego świata, zmaganie się z nim, które czasami jest zupełnie hopeless, takie beznadziejne, Ponieważ realnie mamy ma- bardzo mały wpływ, a zamiast to użyć tej energii do transformacji samego siebie, tak? Do rozpoznania tego, co po prostu czyni nas silniejszym, lepszym człowiekiem, który jest w stanie jakby poradzić sobie z tymi narastającymi problemami, tak zarówno w tej sferze jakby wewnętrznej, jak i zewnętrznej. No. I wydaje mi się, że powrót właśnie do takiego samostanowienia jest dla nas kluczem na przyszłość, tak? Ponieważ to świadczy o naszej dojrzałości, to świadczy, że po prostu zaczynamy dojrzewać jako istoty ludzkie. No. Tutaj ten tekst polecam sobie przeczytać. To taki już ten mistrz nie żyje, to mistrz Zen. No i właśnie on pisze o tym, że jakby już biorąc pod uwagę, przyjmujemy, że po prostu strumień świadomości się nie zaczyna i się nie kończy i po prostu jest kontynuacją. To też jest, wydaje mi się, kolejna rzecz, którą jakbyśmy zrozumieli, to trochę inaczej byśmy byli w stanie spojrzeć na rzeczywistość. Bo mam wrażenie, że utknęliśmy na takim poziomie po prostu jednorazówki, tak? Czyli wydaje nam się, że możemy wszystko zrobić po prostu, bo i tak później gaszą światło, albo idziemy do nieba, albo do piekła i tak dalej, ale w momencie, kiedy po prostu przyjmiemy, założymy, że ta, że ta świadomość się kontynuuje po prostu i ubiera się w nowe życie po prostu, które cały czas trwa, a ten strój jest wynikiem tego, co zrobiliśmy, co pomyśleliśmy, jak żyliśmy i tak dalej, no to wtedy po prostu ta sytuacja kompletnie zmienia swoją postać, tak? I tutaj Sansanim pisze, bo to jest Kompas Zen, taka książka, polecam ją, można ją kupić w e-booku albo w papierowej wersji. O tym, że właśnie w pewnym momencie po prostu jak cywilizacja zaczęła się rozwijać po prostu i ten przemysł, to masowe społeczeństwo się pojawiło i przemysł taki wielkoformatowy, po prostu jakby coraz więcej zaczęliśmy mordować tych zwierząt po prostu w sposób taki właśnie z fabryk, takiej, takiej po prostu fabryki śmierci, tak? Zaczęły powstawać. I zaczęliśmy masowo uśmiercać te zwierzęta po prostu i, i dramatycznie wzrósł poziom spożycia mięsa. I biorąc pod uwagę to, o czym mówię, tak, czyli po prostu to, że, że wszystkie te czynniki wpływają na tą świadomość, która się kontynuuje w strumieniu świadomości, on tu pisze o tym, że po prostu jest bardzo duży, yy, bardzo duża część tej ludzkiej kolektywnej świadomości jest po prostu czysto zwierzęca, tak? Terytorialna taka. Jeżeli się przyjrzeć po prostu takim nacjonalizmom, że tak powiem, bo, to, bo ta tendencja ma tak, wzrostu, wzrastająca jest, tak, na całym świecie. Jest teraz takie od, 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 odgradzanie się murami, jest taki po prostu trend na nacjonalizm.
Co jest odwrotnością trochę globalizacji, że tak powiem. Jest taka ucieczka w drugą stronę. I w tym jest dużo takiego zwierzęcego pierwiastka, takiego ja mnie moje właśnie, tak? I jednym z jakby z, ze skutków tego właśnie, bo się mówi, że jesteś tym, co jesz, tak? Jeżeli na przykład spożywamy po prostu głównie mięso i, i głównie mordujemy, no to tworzymy w pewnym sensie taką rzeczywistość, tak? I ta rzeczywistość staje się naszym światem, no. A nie potrzeba tego robić, nie musimy tego robić, ponieważ po prostu żyjemy akurat w takim momencie i w takiej części świata, że spokojnie możemy po prostu to ograniczyć. Dlatego ja nie mówię o jakimś radykalnym ruchu, o jakby rzucaniu tego czy tamtego, tylko mówię o tym, żeby po prostu być tego świadomym, tak? Żeby spróbować nawet teoretycznie spojrzeć, że mogłaby tak wyglądać ta rzeczywistość i to mogą być prawa, które poruszają tą rzeczywistością, jakby wpływają na nią. I to podejście po prostu zmienia wszystko, tak? Bo nagle zdajemy sobie sprawę z tego, że każde nasze działanie kształtuje naszą przyszłość. I to już abstrahując od jakichś religijnych paradygmatów czy filozofii, po prostu w pewnym sensie tak jest, no. Bo każde nasze działanie po prostu przynosi skutek i my doświadczamy tych skutków, no. I tutaj problem jest innego rodzaju, o czym on tutaj pisze właśnie Sansanim, że jakby, że ten proces po prostu, gdzie jakby nie jesteśmy bezpośrednio zaangażowani w odbieranie życia ten, tych zwierząt, nie zabijamy ich własnoręcznie, ale jakby inni ludzie zrobią to za nas, ale te skutki cały czas są, tak? I one są po prostu rozproszone. Bo kiedyś, to, tak jak on pisze, sytuacja była dużo prostsza, tak? Czyli po prostu człowiek sam dokonywał po prostu te, tego rodzaju działań. I sam brał jakby na klatę po prostu odpowiedzialność za to. No. To była taka sytuacja jeden do jednego. Teraz tak nie jest. Teraz my korzystamy z rzeczy, ale nie, nie, jakby nasza ignorancja polega na tym, że my nie chcemy do końca zdawać sobie sprawę z tego, w jaki sposób te rzeczy powstają, w jaki sposób świat się kształtuje, po prostu raczej chcemy korzystać tylko z owoców. I problem polega na tym, że jeżeli zatrute są działania, intencje, no to zatrute są też owoce, tak? I teraz doświadczamy po prostu zatrutych owoców naszego własnego funkcjonowania, w pewnym sensie toksycznego sposobu na życie. I dodatkowo te wszystkie skutki, które do nas przychodzą, się multiplikują, tak? Czyli po prostu jakby dostajemy lawinowy feedback.
Bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale te, te wszystkie kraje, w których się dzieją teraz dramatyczne rzeczy, że tak powiem, to jakby jakie one ma, jaki, jakie, jaki mają background te kraje. Co tam się działo wcześniej, tak? Więc ja w ogóle mam wrażenie, że teraz doświadczamy po prostu takiego przyspieszonego procesu ewolucji ludzkiej świadomości. Taki, jest to trochę taki, to się dzieje po prostu przez siłę w pewnym sensie, ponieważ czas, w którym po prostu mogliśmy w taki lightowy, softowy sposób po prostu się uczyć, już minął. Teraz to wszystko się radykalizuje, tak? Po to, żeby nas przebudzić. Tak mi się wydaje, że to po prostu każda z tych lekcji jest po to tylko, żeby przebudzić naszą świadomość. Ponieważ wierzę i ufam, że po prostu w tym procesie życia, że tak powiem, który jest wokół nas, jest po prostu samoistna mądrość, która nie, nie po prostu nie, nie jest wynikiem po prostu naszego intelektualizowania, tak? Tylko jest kwestia wrażliwości na to, żeby po prostu umieć to dostrzec, no. I w związku z tym po prostu to, że żyjemy w świecie, który jest jakby zaburzany non-stop, notorycznie po prostu tymi emocjami, z którymi sobie nie radzimy, no to jest po prostu wynikiem tego, w jaki sposób my żyliśmy. No. A wydaje mi się, że nigdy nie jest za późno na to, żeby po prostu zacząć przeformatowywać po prostu te programy i po prostu coś zrobić ze sobą, tak? Żeby być bardziej świadomym i przytomnym i obecnym. Dlatego lubię to słowo obecność, ponieważ tak jak się zawsze mówiło na lekcji, obecny, tak? Czyli jestem, no. I wydaje mi się, że, że czas już wyjść z takiego myślenia, że to inni coś załatwią i zrobią, tak? Tylko czas po prostu uświadomić sobie, że każdy nasz dzień, każda nasza chwila to jest właśnie kształtowanie naszej przyszłości. I życzyłbym sobie właśnie, sam dla siebie oczywiście, bo ani jestem idealny, ani jakiś uduchowiony specjalnie, ale żeby po prostu tej świadomo-, żeby ten poziom świadomości wzrastał i żeby dzięki temu nastąpiło szybsze uczenie się z tego, co, co się dzieje. Żebyśmy mogli po prostu pójść dalej, bo mam wrażenie, że, że jakby jest dużo potencjału takiego pozytywnego, tylko po prostu trzeba przerobić te najtrudniejsze lekcje, tak? I wtedy przyjdą do nas po prostu owoce, że tak powiem, prawdziwe, tak? Więc tak bym sobie życzył, to bym chciał widzieć i mam nadzieję, że tak będzie. I wyrażam też silną intencję, żeby tak było. Więc taką tu miałem taką króciutką rozkmineczkę na temat emocji.
Słuchajcie, dzięki bardzo. Zapraszam na stronę, zapraszam na przepisy. Zapraszam do kuchni waszej własnej, do gotowania, do dzielenia się z innymi. Strzałeczka, trzymajcie się, pa pa!